Witam panie i panowie, witam z dubajskiej pustyni. Chciałem z wami porozmawiać dzisiaj o tym, co jest bardzo popularne w Polsce, wydaje mi się, czyli sprowadzaniu aut z Dubaju. Czemu to jest popularne? Bo w większości przypadków się opłaca. Auta w Dubaju są tańsze nawet o połowę w stosunku do tego, ile kosztują w Polsce. Do tego dochodzą podatki i inne rzeczy, o czym powiem później, ale mimo wszystko opłaca się te auta ściągać z Dubaju. Przeważnie. Chciałem wam dzisiaj opowiedzieć o ściąganiu aut z Dubaju na przykładzie tego oto samochodu, czyli Ferrari 599 GTB. To wsiadamy do naszego samochodu, proszę bardzo, fajny żółty kolor. Powiem wam, że mówiłem sobie od jakiegoś czasu, że moje następne auto będzie żółte. No i ten samochód jest żółty, tylko jest ten problem, że to nie moje auto niestety. No ale co, kluczyk, cyk, wsiadamy do środka. O! Siadamy sobie za kierownicą. Sportowe auta nigdy nie są super wygodne, ale powiem wam, że to Ferrari jest na pierwszy rzut oka przynajmniej nawet spoko. W porównaniu do tego Lambo, którym jeździłem kiedyś na odcinku, jest wygodniej, zdecydowanie wygodniej. Niech no wyjmę kluczyk z kieszeni. Cyk. Nie będziemy się skupiać na każdym osobnym tutaj przycisku w kabinie, tylko odpalamy od razu samochód i pojeździmy nim chwilę. Zobaczymy, czy fajnie się nim jeździ. Uwaga. No i jeszcze tylko bieg wrzucić i dopiero będzie ok. Łopatką cyk na jedyneczkę i jedziemy. No dobra, jesteśmy sobie na jedynce. Jest to manual teraz, Maciek, czy nie?
Nie, jest automatyczny, tylko ma taką dziwną skrzynię.
Automat. Dobra, no to w takim razie damy troszeczkę mu buta od razu. To wiadomo, sportowe auto, prosi się o to. O kurde. O! Wszystko w tym samochodzie poleciało najpierw do tyłu, a później do przodu. A to jest znak, że auto jest szybkie. Tyle mi potrzeba wiedzieć. Przyspieszenie sprawdzone, a teraz na dłuższej prostej zobaczymy, pojedziemy trochę szybciej, zobaczymy, ile wyciągniemy na takiej dosyć długiej prostej. Zobaczcie, ile jest przed nami. Daleko. No więc wciskałem pedał oczywiście do dechy. No i 50, 80, 110, 140, no i staję, bo już taki jest z niego demon, że aż budzi we mnie strach. Wiem, że spokojnie byśmy mogli tutaj 200 pojechać, 200 coś nawet, ale no od wciśnięcia pedału do 140 była, wydaje mi się, chwila.
No w końcu Ferrari, no co tu dużo gadać. To jest auto rocznik 2009, jest kupione tutaj pierwotnie w Dubaju, używane przez Dubajczyka i sprzedane tutaj w Dubaju w celu eksportu do Polski. Coś z takim autem stanie? Jest wiele etapów tego procesu, dlatego za chwilę rozbiję go Wam na czynniki pierwsze, tak żebyście wiedzieli dokładnie, co się po kolei z takim autem dzieje, to po pierwsze, a po drugie, żebyście wiedzieli, jaka cena tego auta jest tutaj, a jaka później wyjdzie w Polsce po doliczeniu wszystkich opłat i podatków. Także zapraszam na moją małą analizę eksportu auta z Dubaju do Polski na przykładzie Ferrari. Zanim przejdziemy do reszty filmu, ważna informacja. Właściciel nie zgodził się na podanie ceny tego konkretnego samochodu, więc przyjmujemy cenę auta za 300 tysięcy złotych. To jest taka średnia cena tego modelu w Dubaju, więc powinno być to miarodajne. No więc tak, jak wygląda cały proces sprowadzania auta z Dubaju do Polski, krok po kroku? Po pierwsze, trzeba oczywiście to auto znaleźć i kupić. Od tego jest firma moich znajomych Quality Vehicles. Oni mają tutaj jednego pracownika na miejscu, a jednego w Polsce. Więc jest tutaj Maciek, który pojedzie w wyznaczone miejsce, sprawdzi samochód, nagra filmy, zrobi raport z tego jakby samochodu i wyda też opinię, czy jego zdaniem warto to auto brać, czy nie warto tego brać. Jeżeli ustalicie, że warto brać, to co się dzieje dalej? Dalej trzeba temu autu wyrobić tak zwany certyfikat eksportowy i opłacić lawetę, która zawiezie ją do portu. Oczywiście pomijam to, że trzeba je kupić, bo to jest oczywiste. Więc laweta plus certyfikat eksportowy kosztują około 1000 zł. Auto później trafia do portu i normalnie bardzo, bardzo szybko byłoby załadowane na kontener i od razu wysłane drogą morską do Europy. Teraz niestety ze względu na wirusa oraz incydent w kanale Sueskim, gdzie statek zablokował ten kanał i sparaliżował chyba 10% handlu morskiego na całym świecie, są opóźnienia. Więc teraz czasami się dzieje tak, że samochód trafia do tego portu, ale jeszcze musi na placu poczekać na kontener, ponieważ nie ma miejsca na statkach. Dlatego to się może troszkę opóźnić, ale prędzej czy później to auto trafia tam na statek z tego portu. Tym statkiem samochód płynie przeważnie do Niemiec i taki transport za jedno auto kosztuje 2000 dolarów, czyli 7,5 tysiąca złotych w przybliżeniu. Czemu Niemcy, a nie Polska? Po prostu to się bardziej opłaca ze względu na niższy VAT i generalnie niższe koszta.
Później kolejnym kosztem jest odprawa celna w Niemczech. Ta czynność kosztuje około 2000 zł. Kiedy samochód jest już w Niemczech, jest zapłacona ta odprawa celna, przechodzimy do rzeczy, które wszyscy bardzo lubimy, czyli do podatków. Tutaj wychodzi, ile faktycznie to auto będzie kosztowało w Polsce, bo największą składową tej końcowej ceny są właśnie podatki. Transport morski to jest nic, odprawa celna to jest nic, certyfikat eksportowy w Dubaju to jest też nic. Dopiero tutaj wchodzą poważne, poważne opłaty. Na przykładzie auta za 300 tysięcy złotych w Dubaju cło wyjdzie 30 tysięcy złotych, czyli 10% ceny. Natomiast VAT wyniesie 64 tysiące złotych, czyli 19%. I właśnie z tego powodu bardziej opłaca się ten samochód ściągać najpierw do Niemiec, ponieważ płacimy VAT 19 zamiast 23. Jeżeli to już mamy opłacone, to transportujemy samochód do Polski na lawecie, co kosztuje 1300 zł. Oczywiście też można po prostu po to auto pojechać. Niektórzy tak wolą, ale jest to jednak długa wyprawa, więc liczmy tutaj lawetę do Polski. Później samochód jest transportowany do Polski, gdzie będzie trzeba zapłacić akcyzę. Wielkość akcyzy jest zależna od pojemności silnika. I najwyższa akcyza, w którą się my łapiemy z tym Ferrari, to jest 18,6% dla silników większych niż 3,5 litra. W przypadku naszego Ferrari za 300 tysięcy złotych ta akcyza to będzie około 62 tysięcy złotych. Do tego dochodzi jeszcze 1000 złotych za tłumaczenie dokumentów z języka arabskiego na język polski. Jeszcze wracając do akcyzy, jeżeli ktoś chciałby na nie oszczędzić, są na to sposoby. Można na przykład zarejestrować auto w Czechach i dzięki temu oszczędzić na tej akcyzie, ale to są już rzeczy indywidualne, nie każdy właściciel będzie tego chciał, więc my liczymy wszystko bez zbytniego kombinowania i bez zbytniego oszczędzania. A jeżeli ktoś będzie chciał zaoszczędzić, to jest na to parę sposobów, które pewnie każdy handlarz i część z Was też zna, ale to nie o tym jest ten film. Więc podsumowując, cena końcowa tego samochodu w Polsce to 467 tysięcy złotych. Czyli z 300 zrobiło nam się ponad 167 tysięcy więcej. Ale nadal w wielu sytuacjach to się opłaca. Wiem z doświadczenia, ponieważ też pomagałem paru osobom sprowadzić samochód we współpracy z moimi znajomymi z Quality Vehicles i naprawdę ceny nadal potrafią być niższe niż w Polsce i to sporo, mimo tych wszystkich opłat. To po pierwsze, a po drugie, na przykładzie tego samochodu, tego Ferrari, mogę powiedzieć, że 300 tysięcy to nie jest cena najniższa. Auto, o którym była mowa na samym początku, to żółte Ferrari, ono kosztowało mniej. Niestety nie mogę powiedzieć o ile, ale moim zdaniem to jest sporo mniej. Naprawdę dobra okazja, więc takie okazje się zdarzają i wtedy Opłaca się to jeszcze dużo bardziej. Na koniec chciałem podziękować wypożyczalni FCT24 z Gliwic, która umożliwiła mi nagranie tego filmu, bo właśnie to Ferrari, to żółte Ferrari, to było Ferrari ściągane dla nich. Ono niedługo będzie w Polsce, więc może nawet będziecie mieli okazję wypożyczyć je w Gliwicach lub okolicach. Link do wypożyczalni będzie na dole. Jeżeli chcielibyście ściągnąć taki lub inny samochód z Dubaju, bo ściągane są najróżniejsze auta, i te tańsze, i te droższe, to zapraszam do kontaktu z Quality Vehicles. To są moi dobrzy, dobrzy znajomi, którym naprawdę możecie zaufać i pomogą Wam w tym całym procesie. Tak jak już wspominałem wcześniej, to jest od A do Z. Od sprawdzenia auta na miejscu, nagrania filmów, zrobienia raportów, wydania opinii, poprzez proces transportu, załatwiania dokumentów, aż do odbioru auta w Polsce. Jeżeli byście byli zainteresowani, to wszystkie linki są na dole w opisie. A Wy powiedzcie mi na koniec, czy Waszym zdaniem cena tego samochodu w Polsce jest niska i czy Waszym zdaniem warto coś takiego ściągać. Trzymajcie się i do następnego vloga. Cześć!